Ostra kłótnia u Rymanowskiego. Bogucki ostro o nowej edukacji zdrowotnej. To programowanie dzieci. Posłuchaj, bo
Przedmiotu.
Ale dlaczego?
warto.
Gdyby był tak znakomity.
Co takiego złego jest w tym przedmiocie?
Ale panie redaktorze, podstawowe założenie, gdyby był tak znakomity, gdyby faktycznie niósł te treści, jak jest nazwane, czyli edukacja zdrowotna, to pewnie jak wszyscy tutaj jesteśmy, nie mielibyśmy żadnego problemu. Ale tak nie jest. I to zauważa nie tylko opozycja, nie tylko pan prezydent zauważa, nie tylko tysiące czy setki tysięcy rodziców, ale zauważył to także koalicjant w tym rządzie, a więc PSL, a konkretnie wicepremier Kosiniak-Kamysz, dlatego że pod płaszczykiem de facto, pod płaszczykiem pięknej nazwy edukacji zdrowotnej przemycane są treści ideologiczne związane z gender, związane ze wskazywaniem, że rodzina to może być problem, że nie dzielimy się na kobiety i mężczyzn, tylko mamy różne inne, że tak powiem, rozwiązania, co jest kontrfaktyczne, co jest niezgodne, że tak powiem, z prawem naturalnym. Jeżeli ktoś chce tego rodzaju treści przekazywać swoim dzieciom, to niech to robi na własny użytek. Ja nie chcę, pan prezydent nie chce, tysiące rodziców w Polsce nie chcą. Jeszcze raz podkreślę, że to jest przedmiot, który jest dobrowolny. Gdyby był tak świetny, to rozumiem, że cała koalicja i na czele z panią minister wprowadziliby obowiązek. Jeżeli tego obowiązku nie ma, mogę zapytać się przewrotnie, to nie chcą obowiązkowo nauczać dzieci edukacji zdrowotnej? Nie. Dlatego, że tam jest mnóstwo treści zaszytych ideologicznie, związanych ze skrajną lewicą, skrajną propagandą lewicową.
Dobrze.
Czy zgadzasz się z jego wypowiedzią? Daj znać w komentarzach.